Jerzego i pani Urszuli z racji 30. rocznicy zawarcia sakramentu małżeństwa. Wypraszamy dla nich potrzebne łaski, obfitość Bożego błogosławieństwa i opiekę Matki Bożej, abyśmy mogli godnie otworzyć nasze serca na Słowo Boże i tę najświętszą ofiarę. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Panie, który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przyszedłeś wzywać grzeszników, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami. Panie, który siedzisz po prawicy Ojca, aby się stawiać za Twoim ludem, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący,